Yo, this shit on P.
Yo, yo. Yo, yo. Życie daje się we znaki, pora temu sprostać, by nie zboczyć z drogi i skończyć na manowcach. Mamy nowy rok, a się czuję kurwa gorzej, bo kolejny raz ktoś podkłada mi nogę. Nie wyrabiam już z kondycją, by omijać se to wszystko, a jedyne wyjście, jakie widzę, to wyjść stąd. W głowie destroy, za plecami czarne charaktery. <laughs> To się chyba nigdy już nie zmieni. Mam 23, a się czuję jak emeryt. Moi ludzie nadal za mną, muszę to docenić. Wypłynąłem w prawie piękny rejs jak Krzysiu. Nawet mi jarmarki nie pomogły dostrzec kolorytu. Wyjebane na opinię, przeżyłem kolejną zimę. Teraz widzę, że w przyrodzie nadal nic nie ginie. Małe rzeczy cieszą, zauważam to po latach, kiedy sprawdzam, co kryje w sobie stara szafa. Muszę wyluzować, ciągle na offside. Zobaczysz, mordo, że wszystko sam ogarnę. Na bani jest presja, nigdy nie przestać. Praca ponad wszystko i to jest rzecz pewna. Jebać materializm i innych wymagania. Dla tych, co byli i będą, od zawsze się staram. W głowie ciągły marazm, pora się ogarnąć. Za rogiem jak Shrek czeka samotne bagno. Ciągłe narzekanie w sumie nadal nic nie zmienia, ale chyba lepsze to niż w głowie wieczny krzyk. Przez myśli od dawna nie mogę siedzieć cicho, dlatego w samotności znowu krzyczę kurwa ciszą. Teraz jestem szczęśliwy, a wszystko to paradoks, bo kiedyś chciałem odczuwać tylko radość. Jak się coś pierdoli, to z wielkim przytupem stoję, jakbym był słupem i nie wiem, co zrobić. Dziękuję, że jesteś i mnie bardzo mocno wspierasz. Bez ciebie czuję, jakbym miał zaraz tu umierać. Samotność to największa kara, a tego nie chcę, kochanie, bądź przy mnie, bo kocham ciebie.
Sprawdźmy to z miksem od razu, bo kurwa, to jest dosyć ciekawe, kurwa.